Witam Cię bardzo serdecznie. Związki stałe, relacje stałe, zadeklarowane, uczuciowe, czujecie coś do siebie, jesteście albo jesteście po prostu razem. Związki małżeńskie, związki partnerskie. Tak? Że wszystko jest wiadomo, że jesteście z kimś. Tak. <laughs> Na związki duchowe, bliźniacze płomienie, bratnie dusze, bądź związki bez kontaktu, relacje bez kontaktu będzie jeszcze jeden film. Także tutaj zapraszam wszystkie osoby, które z kimś właśnie są albo bardzo mocno im na kimś bardzo zależy. Tak. Jaki będzie dla Ciebie ten październik? Więc myśl o sobie i o tej osobie, Was razem i dopiero potem wybierz obiekt bądź kamyczek, który Cię przyciągnie w jednej chwili. Zaczynamy! Związki, relacje, październik, miłość, październik 2024. Zamknij oczy. Już to trochę za późno powiedziałam z tymi oczami. Ach. Otwórz oczy. Ileż to tych obiektów jest? Oni to będą A, się rozsypało. Ale położyłam to jako trzeci. Dobra, zróbmy trzy. 1, 2 i 3. 1, 2, 3. Który Cię przyciągnął w jednej chwili? Która grupa? Ja zaczynam. Wy po ciężkich trudach, bo to jest <laughs> kamień znowu ze Śnieżki, który przyjechał tutaj prosto ze Śnieżki. Ten. Wy po wielu trudach i schodach i takich różnych perturbacjach jedno nie mogło się dogadać z drugim. Wiecie co, no, tak mi się wydaje, że dochodzicie do kompromisu. Zaczynacie iść w kierunku jednego szczytu. Właśnie ta Śnieżka tutaj wszystko przykryła. Te problemy, być może problem z komunikacją, być może problem ze spotkaniem, być może problem ogólnie jakiejś innej natury, narodowości, odległości, rodzinne problemy, braku akceptacji bliskich, no cuda na kiju. Wy dogadujecie się i macie z tego niezłą bekę i <laughs> nieźle wam po prostu w tym październiku się układa, bo tu jest ogromna radość. Wy jesteście sobą. I ciężko mi jest powiedzieć, czy wy spędzacie razem czas, czy wy po prostu świetnie się ze sobą czujecie. Ja tu czuję bardzo pozytywne emocje. Tutaj też może być jakiś właśnie wyjazd. Bo Śnieżka to tam wyjechała mnie. <laughs> Może być jakiś wyjazd wspólny, zaplanowany. Może być spędzony fajnie, super czas. I tu jest cudowna energia, słuchajcie. I cały październik i listopad, w grudniu się coś ma wydarzyć. Niespodzianka, nie powiem co. Tutaj coś takiego czuję.
Jaka jest rada dla Was na ten związek? No bądźcie sobą. Korzystajcie z czasu, z chwili, bądźcie spontaniczni i po prostu przeżywajcie ten czas tak, jak on jest Wam pisany. Czy tutaj będzie rozstanie? Ktoś z Was mnie pyta. A po co? A dlaczego miało być rozstanie? Bo po takich trudach, po takich tutaj różnego rodzaju problemach, nagle coś by miało wyjść, nie sądzę. Ta Śnieżka, mówię, wszystko przykryła. No jeszcze gdyby nie było tego kamienia, to bym powiedziała, ojejku, ten nie wie co robić, ta nie wie co robić, bo tak odczuwam z tych energetycznie z tego układu, ale tutaj Śnieżka przykryła wszystko, tu jest szczyt. Pff. A uwierzcie mi, ja byłam strasznie szczęśliwa i strasznie wesoła i strasznie wyluzowana na tym szczycie. I to jest taka energia tutaj u Was. Także nie ma żadnego rozstania według mnie. A co wy zrobicie? <laughs> Jak wy będziecie działać w październiku? No oczywiście możecie zrobić wszystko tak, żeby się pokłócić, ale to ja mówię, ja tutaj czuję taką energię. Tego wam naprawdę życzę. Szczerze, z całego serduszka. Pozdrawiam, papa. No tu będzie jakiś kłopot. Nie chcę wywoływać wilka z lasu. Kłopot, przeszkoda, blokada, zmęczenie, mało czasu, izolowanie się od siebie. Dlaczego? Bo tutaj wyjdą jakieś problemy. U któregoś z Was albo w Waszym związku, w Waszej relacji. Czy Wy dacie sobie z tym radę? Ciężko mi jest powiedzieć. Nie wiem, czego to może dotyczyć, bo nie chcę wywoływać z wilka z lasu, nie chcę bardziej się zagłębiać. No tu ewidentnie czuję problem. I obym się myliła. Co zrobić, żeby uniknąć tej sytuacji? Wiecie co? Albo ktoś z Was wziął na siebie zbyt dużo obowiązków, albo ktoś z Was nie jest do końca fair wobec tej drugiej osoby w październiku. Nie wiem, z której strony to idzie. Tu nie ma do końca tego... Właśnie.
takiego ludzkiego podejścia do drugiej osoby, bo ktoś z Was się próbuje czymś zasłaniać właśnie. I teraz nie wiem, czy to są okoliczności, które muszą się wydarzyć z uwagi na jakiś zbieg okoliczności, czy to jest coś, na co z Was się ktoś uparł, że tak musi być, czy to jest coś przewidywalne, czy nieprzewidywalne, czy z przeznaczenia, czy po prostu wychodzi problem, ponieważ jesteście niedogadani albo jesteście niedobrani ze sobą na tyle, żeby umieć z tym problemem, kłopotem jakoś tutaj wybrnąć, porozmawiać. Tu czuję ścianę, blokadę między sobą, ciszę nawet. Tu może być nawet coś takiego, że przez jakiś czas w ogóle nie możecie mieć ze sobą kontaktu, nie będziecie mogli mieć ze sobą kontaktu albo nie będziecie mogli nawet ze sobą jakoś spędzać czas, bo tutaj takie odseparowanie od siebie, zimno, chłód czuję z tego układu. I nie wiem dlaczego. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy coś się wydarzy takiego, czy po prostu jesteście niedobrani, czy tu chodzi o przeznaczenie. Dlaczego tu jest taki chłód? Czekajcie, ja sobie zobaczę. Poleciały mi te karty. Ułożenie planet, czyli astrologicznie. I chodzi o pracę, uczelnię, kurs bądź hobby. A tu? Nie chce się zadziać tak, jak powinno. Tu chodzi o ludzi. Nie ma oferty, nie ma jakiegoś zaproszenia, nie ma nic, ale skupienie jest na ludziach, którzy bardzo dużo ściągają energii. Tak, od kogoś, od któregoś z Was. Jeszcze, dlaczego? Dlaczego? Może jakaś jeszcze podpowiedź. Dlaczego? Dlaczego? Właśnie, że ktoś będzie skupiony na sobie. I nie będzie ze tobą szczera ta osoba. I nie będzie widziała swojej winy. Teraz, które z was? Które z was? Ja nie wiem. Ale tak to widzę. Jaka jest rada? Chyba tego się nie da uniknąć. W ogóle patrząc na ten kamień, ja widzę głowę smoka. Nie wiem, co się tobie to kojarzy. Z czym tobie się to kojarzy? Tu widzę głowę smoka. <laughs> No tak. To jakby tak gdzieś jakaś głowa węża albo smoka, jakby się coś po prostu takiego wam wbiło. Nie wiem, co ci to mówi, ale tak mi się pokazało. Mam nadzieję, że wam się to nie spełni i że gadam bzdury. Tak, tylko o to mi chodzi. Może nadmiar po prostu obowiązków, też tak mogłoby być, u któregoś z was.
Tak może być. Siły wyższe, obowiązki, inni ludzie. Podejmuję decyzję sam za siebie, sama za siebie. Nie mogę podejmować decyzji patrząc na ciebie. Albo po prostu, no, jakby jesteście oddzieleni. Może wy się teraz rozstaliście, albo rozstajecie się, no nie wiem. No tak mi się tu pokazuje. Nie wiem dlaczego. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa. Kochani, szóstka karmiczna, bardzo ładna kosteczka wypadła na tej szóstce. To jest coś pięknego, to jest miłość karmiczna, to jest wszystko, co idzie do przodu. Tutaj jest związek razy dwa. Tutaj co prawda to się rozsypało, ale żółta serpentyna, pod tym karta, Boże, karta, element mówiący o miłości, o zakochaniu, zauroczeniu. Ten cytryn, nie wiem w jakiej stał pozycji, czy w takiej, czy w takiej, to się wysypało wszystko. Tu będzie, wiecie co tu będzie? <laughs> Ja wam powiem, co tutaj będzie. Totalna rewolucja w tym związku. Czy dobra? No rewolucja rozniesie wasz system do tej pory, jaki zbudowaliście. Nagle coś się wydarzy. Czy wy będziecie razem do końca października? Wy chyba tak naprawdę od października dopiero zaczniecie być razem. Ale tu jest totalne przewartościowanie tego, co było do tej pory. Totalna rewolucja. No nie wiem. Co mam więcej powiedzieć? Dlaczego totalna rewolucja? Chodzi może o jakieś dziecko. Zajście w ciążę? Nie wiem. Potrzeba zajęcia się dzieckiem, dziećmi, coś przy dzieciach wyjdzie. Ktoś z was będzie naprawdę chciał. Ale wy pasujecie tutaj do siebie idealnie, jest pokazana też karta. A tutaj? Zadam pytanie. Dlaczego ta rewolucja? A nie mogę wiedzieć. Ani wy nie możecie wiedzieć. Powiem tylko tak, do tej pory co żeście zbudowali, czy już będziecie budować w październiku, to będzie zupełnie coś innego niż do tej pory. Nie wiem, jak długo się znacie, jak długo jesteście razem, ale tu będzie totalna rewolucja. Tutaj jak jest karta wieży w tarocie, która wszystko rozwala, co nie zostało zbudowane na stałym fundamencie, to tutaj jakby ta karta wieży rozwali cały system, który do tej pory zbudowaliście. I teraz albo zbudowaliście w dobrej intencji i to gdzieś zostanie przewartościowane, albo nie zbudowaliście jeszcze i teraz zostanie zbudowane właśnie przez tą rewolucję. Macie dwa wyjścia.
Ale ta szóstka mówi o karmie miłości, o dobrej karmie. Tutaj coś się do was zbliża. No tak. Dopowiem sobie, rewolucja dlaczego? Dlaczego ta rewolucja w tym związku w październiku? Wiecie co, mi tu przychodzi do głowy dziecko, naprawdę, bo tutaj mamy tak, znowu, element, który mówi o miłości, tu jest energia męska, tu jest znowu miłość, która nadchodzi, dwie gwiazdy tworzące supernową. I teraz tak, tutaj jest ten słonik, spełnienie przy selenicie, czyli jakieś coś, co ktoś z Was by naprawdę chciał i cieszył się, że byłoby to takie możliwe. Tutaj są sprawy dotyczące Waszych zainteresowań i hobby i tego, czego pragniecie. To może być dziecko, ale to też może być, że ten mężczyzna wreszcie się zakocha. On wreszcie powie, co czuje. On wreszcie okaże te uczucia, jeżeli nie chodzi o ciążę. On wreszcie przejmie inicjatywę. Dla niego sprawy materialne, finansowe, zawodowe pójdą do tyłu, to już nie będzie ważne. I wszystkie troski, zmartwienia pójdą do tyłu. Pozytywne rewolucje. Tak, tak uważam. Słonik różowy zawsze mówi o szczęściu. No tak, bo ktoś z Was już naprawdę chciałby tego szczęścia w swoim życiu. Ja myślę, że to są dobre wiadomości. A teraz sobie jeszcze dopytam w kamyczkach, jak zakończycie, specjalnie dla Was, jak zakończycie ten październik właśnie w relacji tej miłosnej, w tym związku. Może być dowiedzenie się o tym, że ktoś jest w ciąży. Druga rzecz, kochani, Wam się zacznie układać we wszystkich sprawach materialnych. Jaspis dalmatyńczyk, obserwacja, jeżeli chodzi o komunikację, czy komunikację na odległość, tu się wszystko Wam zacznie układać. I tu jest budowanie, tak jakby pokazuje mi się budowanie swojej przyszłości już razem. Ogarnięcie tej przyszłości razem. Może być przeprowadzka, może być zamieszkanie wspólne, mogą być, jest piękne, bo to jest kamień świadczący o ogromnej świadomości, duchowości, czystej, krystalicznie czystej duszy i są dwie takie osoby. <laughs> No ja nie wiem, ja tu nie widzę nic negatywnego. Losuję, losuję, to mi się ma ładnie skończyć przy was. To ja tak chcę. Ja tak chcę, żeby wam się bardzo ładnie skończyło. Ten październik tutaj zrobi totalną rozwalankę, tak? Ale mam nadzieję, że pozytywną i tak ma zostać. I tego ja sobie tutaj życzę. Także wszystkiego, co dobre. Wspaniałego października. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa.